Jak donosi jeden z tabloidów, Adam Ferency dał niezły popis podczas spotkania z mieszkańcami Świdnicy. Aktor zachowywał się w bardzo osobliwy sposób, wywołując wśród zebranych spore zamieszanie. W pewnym momencie jego płomienną przemowę nagle przerwano, a całe spotkanie skończyło się po niespełna trzydziestu minutach. Organizatorzy tłumaczyli to niedyspozycją gwiazdora. Adam Ferency to jeden z najbardziej cenionych aktorów w naszym kraju. Jego role teatralne i filmowe budzą zachwyt wśród krytyków i oczywiście widzów. Szerszej publiczności z pewnością zapadła w pamięci jego rola w serialu Niania, gdzie przez lata wcielał się w postać złośliwego kamerdynera. Nic więc dziwnego, że każde spotkanie z aktorem przyciąga tłumy. Tak samo było ostatnio w Świdnicy, gdzie gwiazdor był jednym z gości wydarzenia organizowanego w ramach cyklu Alchemia Teatralna. Adam Ferency był niedysponowany, jak zdradzają organizatorzy, już przed rozpoczęciem spotkania zrobiło się nieco nerwowo, bo aktor mocno się spóźniał, co niektórzy odczytali jako formę prowokacji aktorskiej. Gdy już się pojawił, było tylko gorzej. Jego przemowa z pewnością długo zapadnie zebranym w pamięci. Na zadawane pytania miał odpowiadać nieskładnie i mało precyzyjnie, że aż trudno go było zrozumieć. W pewnym momencie jednak nieco się ożywił i zaczął apelować, by nie głosować na PiS. Mnie się zdaje, żeby naprawdę nie głosować na Kaczyńskiego. Nie głosujcie na Kaczyńskiego, błagam, jestem smutnym facetem. Uważam, że życie jest złe, a ludzie są okropni. Ja nie wierzę w Boga, wiecie? No i co mam zrobić? Okropnie się czuję. Nie wierzę w Boga, w związku z tym myślę sobie, jak tu żyć? Powiem wam tak, można żyć bez wiary w Boga, tak żeby kochać ludzi. Ale ja nie lubię ludzi. Wiecie, mówił ze sceny Ferency, wśród zebranych zapanowało spore poruszenie. Na nagraniu zamieszczonym w sieci słychać, jak niektórzy zebrani wprost twierdzą, że aktor jest pijany. Widownia w Świdnicy była w szoku. Po kilkudziesięciu minutach spotkanie zostało przerwane. Wcześniej zresztą część przybyłych i tak zaczęło opuszczać salę. Organizatorzy po zakończeniu spotkania oznajmili, że aktor był niedysponowany. Ponieważ aktor okazał się w niedyspozycji, zapadła decyzja o przerwaniu spotkania. Jest mi bardzo przykro, nigdy nie byłam w podobnej sytuacji. Stała się ona dla nas wszystkich ogromnym zaskoczeniem, wyznała koordynatorka Alchemii Teatralnej w rozmowie z serwisem e świdnica dwa cztery kropka p l. Jednocześnie zapewniono, że Ferency nie zostanie więcej zaproszony, nawet gdyby jego stan się poprawił.